Co ja robię ze swoim życiem? Ech. No ja to trochę pograłem. Jezus Maria. Ja się nadziałam, że... Aha!
Super hot, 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 super hot.
O! Hot! Super! Hot! Super! Hot! Super! Hot! Super! Hot! Hot! Super! Hot! Hot! Dobra. Słynny. No. No. No.
Siemka.
No. Cześć, widzowie.
Co?
Siema i siema widzowie.
No. Jak to brak amunicji? Jezus Maria.
Super hot. Super hot. Super hot.
Ej, w ogóle spotkałem jakiegoś jednego gościa, jest na takie se.
Hot.
Serio?
Hot.
No.
Super hot.
Olek.
Super hot. Super.
A skąd go zaprosił?
A teraz gram ja grę Crime Cleaner.
Super. Super hot.
A ten. Gdzie go poznałeś?
Hot.
Tego? Nie, sprawdzałem serwery, nie? Na Ubi Life i akurat był z Polski, nie?
Wow.
No to tak postanowiłem. W sumie zaprosiłem go, nie? Nagle mnie dodał.
O Jezus. Chcę się bić.
Ale ja na niego czekałem chyba z miesiąc, no.
Miesiąc?
No to, bo nie, tego, nie, bo on w ogóle nie sprawdzał, nie? Aż w końcu nagle tego mnie dodał. Jak ja mam to?
Oj, obejrzę ale Satisfaction.
Jezus, to tego, Crime Cleaner, nie? Jest tak dziwny.
No, oglądałem wygląda.
To jest, no to jest Hidden apartament jakiś mam.
I dokończona sprawa. Kogoś pobiłem w kiblu właśnie. Nie czuję się z tym.
Co?
Musiałem kogoś pobić w kiblu i nie czuję się z tym dobrze.
Nie! Squid Game! Tak szczerze, lubisz Brainrody?
Co lubię?
Brainrody.
Nie!
No to i tak jak ja, nie, dosłownie, ja musiałem wrócić z boiska, byłem na boisku, nie? Mi co chwilę gadali do ucha, dosłownie krzyczeli nawet do mnie na jakiegoś.
Krokodila Bombardilo?
Sorry, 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 przepraszam.
Bo to mnie tak skręca, nie? I sobie, ja tak nie? Ja powiedziałem, ej, ja sobie takie coś, raz mi coś to powiecie, jakiś brainrot, to że pójdę se. Nagle ktoś mi powiedział. No to dotrzymałem słowo, to wiesz co zrobiłem? Zdjąłem korki, zmieniłem na zwykłe buty, spakowałem korki i se poszedłem. Potem jeszcze to mnie tego pokazał, że Boże. Kocka? Nie? Nie, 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 do nich pokazałem, bo jeszcze mi krzyczeli tam. I powiedziałem im, że nie będę wychodzić do wakacji. Ale ja się tak cieszę, bo dosłownie ja nie, ja już się idę w tym tygodniu do szkoły.
Ja też nie, bo przerwa świąteczna.
Bo Wielki Piątek i ten Wielki Czwartek.
A ja mam przerwę świąteczną.
No ja też. Jeszcze potem w następnym tygodniu chyba dwa albo nie, 2 dni wolnego jeszcze. A wiesz, że ja dzisiaj myślałem, że idę do szkoły?
Ja też.
Bo ja nie jestem tak przyzwyczajony do takiego czegoś.
Jezu, ale to jest trudne.
Chłopie, ja grałem na wiarze! Jak to gram na wiarze!
To jest mega trudne.
Na wiar jest.
Może jeszcze.
Co ja muszę zrobić?
A do jakiego?
Mop. Mam mopa! Mam mopa! Jestem sprzątaczem, ja mam mopa! Co ja muszę zrobić?
A w co grasz?
Co?
A w co grasz?
Ja? Cream cleaner, coś takiego.
A skąd to masz? A.
A, zgadnij z jakiej aplikacji.
Tak straciłaś repo?
Nie.
Wijamy imprezę.
Aplikacja.
Wiem.
Mam pytanie. Jestem w zlewie i co tu robi? W tym zlewie mam pytanie, co tu robi krew? Co tu robi?
Nie wiem.
A co ja muszę zrobić z tym? Dwójka? A, clean blood. A, Jezus, ja mopem, wiesz co robię? Sprzątam zlew.
XD.
Bo tutaj nie ma tego. Znaczy jest gąbka, nie? Ale nie wiem, czy się da. Daj mi to. Da się, dobra. Ale mopem lepiej. Łop, jakie to jest małe. Jeb, mopa. Mopik. Mop mi nie działa. Daj mi tam bucket. Gdzie jest bucket? Bucket! Weź mi nalej wody. Pyk. Ty czemu to zażyło, jakby ładował broń?
Maria. Boże. Niedokończona sprawa, to jest... Nie dam rady.
Jej, ściany mopem. Co mi szkodzi? Ile tego keczupu jeszcze mam sprzątać? Bo tego nie jest tak mało. Chyba już wszystko. Co? 14 pro... Czy ja muszę cały budynek wysprzątać? To ci chyba coś powaliło. No co jaja robisz? Jezus Maryja, Matko Maryja, nie, no idziesz do domu.
Jezus Maria.
Co?
Co ja robię ze swoim życiem?
Ty wiesz, co ja teraz robię? Ja muszę sprzątać ketchup.
Czemu ja gram w Super Hot?
A wiesz, że jak dam krimę coś, krimę cleaner, nie? Clean. Ja, chłopie, muszę tu sprzątać ketchup.
O! To chyba fajnie.
Wiesz, o który mi chodzi? Wiesz, o który mi chodzi ketchup?
Tak.
Taki człowieka, nie? Nie, sos pomidorowy, sorry.
O ja.
Muszę użyć spongę. Nie! Wiesz, co zrobiłem?
Nie! Dlaczego powiedziałeś?
SpongeBob!
Nie, SpongeBob!
Mijemy już ciebie, mijemy! SpongeBob. O, dobra, już jest zdrowy. Dobra, teraz musisz mieć... Nie wiem. Liście! <laughs> Liście! Już jesteś brudny, no. Nie no.
Shotgun. Brat z shotgunem.
Ty, ktoś wyważył wtedy drzwi z buta. No łazie. <gasps> No oj, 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 nie wolno tak.
Będziemy mieli problem.
Nie wolno podglądać. O, telefon.
Jeśli wyjdzie jakiejś sali, no to okej, ale... To kibelka.
Do kibla. Jeszcze ja, oj, oj, oj. A i w ogóle muszę ci coś pokazać. TikToczka, znaczy shorta. Ale chłopie nie, on był taki chłopie, wyobrażasz sobie, nie? Że mogę ci powiedzieć, o co w nim chodzi.
Dawaj.
Albo, ale nie, wolę ci nie spoilerować. To spoiler?
Nie, dzięki.
Nie, dzięki, nie, nie, nie.
Zły kierunek.
A mogę, halo, a ja nie mogę tego wylać?
O!
O. Lin. Pyk, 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 pyk. Jeb, mopem ścianę. Dobra, muszę do kibla ze dwóch.
Dobra. A kurde. O Jezu. Jakby nagrywam, to by lepiej idzie w kiblu.
A jestem. Ej, o nie, ej, ten film Minecrafta, nie?
Ty.
To szczerze z tym Technoblade'em, to było miłe.
Tak.
No, nie było tego. Było mega miłe. Jezu! Problem.
No.
Bo znalazłem, nie? Chłopa, który leży w keczupu i ma takie ostre narzędzie wbite w plecy.
No. Klasyk w Polsce.
A wygląda, nie wiem, jak to napisać. Chyba nożyk kuchenny, wiesz? O! Mam... Ej, bo ja go wziąłem do ręki. Ja go mogę... <gasps> Ja chcę go wykończyć! Ja chcę go wykończyć! Ej, mogę go przez okno? Ja chcę go przez okno wyrzucić.
Co jest?
<gasps> Ja go mogę przez okno chyba wyrzucić.
Co jest?
Ej, nie gadaj, że ja go będę mógł tego. <gasps> Mogę go nawalać! Je, po ryju. <gasps> Jak go chcę Nie, ja nie mam psychy go wyrzucić przez okno. Ja nie mam psychy.
<laughs> Prawie. Gdzie jest otwarte okno? Gadaj. Nie chcę go przez okno, bo się da chyba. Gdzie tu jest okno? Tutaj! Wyrzucę go przez okno. <laughs> Wyrzuciłem go przez okno. Pokażę ci klipa. Oglądała sobie coś tam. Chłopie, ale to było zawaliste. Telefon.
No i kolejne poziomy. Nagramy. Już pokój leci.
Kończysz tego live'a?
No, dopiero niedawno zacząłem. Tak. Podaj hasło. Oj. Tak to sobie. Podaj hasło.
Jak podaj hasła?
Znaczy jakieś... O. Pisałem jakieś randomowe cyferki i pisałem hasło. Black screen, super. Mam black screen. Normalny system.
Ej, co jest, ej, bo jest takie, ej, jak mam pytanie.
O Jezusie.
Jak się nazywa alternatywa green screena?
No jak?
Blue screen. To jest dosłownie to samo. Tylko inny kolor. Załóżmy, masz ubrania zielone. To wtedy się używa blue screena. Na przykład. No. Dobra, ja tu muszę sprzątać. Ja tu wiesz co muszę sprzątać?
A tu nawalać shotguna.
A ja muszę sprzątać kibel.
Po mnie.
Chyba miałeś za mocną srakę.
O, ty się, dobra, ty w 4.
Miałeś chyba za duże kupę. <laughs> Dziadusiu.
Dobra, widzowie, kończymy. Nara.